To były piękne chwile polskiego żużla. 8 sierpnia ubiegłego roku nasi żużlowcy w imponującym stylu wywalczyli tytuł drużynowych mistrzów świata. W wielkim finale na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu reprezentacja w składzie Tomasz Gollob, Jarosław Hampel, Grzegorz Walasek, Piotr Protasiewicz i Rune Holta zdeklasowała rywali. Polacy drugich Szwedów wyprzedzili aż o 28 punktów. Było sporo powodów do radości, bo puchar imienia Ove Fundina powędrował w ręce Polaków, kapitana polskiej reprezentacji Tomasza Golloba. W minioną niedzielę rozpoczęła się rywalizacja w obronie tego mistrzowskiego tytułu. Pierwsze zawody w Rybniku, pierwszy z półfinałów, drugi z półfinałów zaplanowano na wtorek w szwedzkiej Malili, baraż w czwartek w Reading w Wielkiej Brytanii, no i wielki finał dziś na tym samym stadionie w Wielkiej Brytanii. A my jesteśmy w Rybniku. Popatrzmy, jak układała się ta rywalizacja do wielkiego finału. Pierwsze zawody obok Polaków Brytyjczycy, Finowie, Australijczycy. Drugi półfinał i jego skład to Amerykanie, Szwedzi, Duńczycy i Czesi. Nasi reprezentanci pod wodzą trenera Stanisława Chomskiego, menedżera Szczepana Bukowskiego w Rybniku rozpoczęli zawody w składzie Piotr Protasiewicz, Sebastian Ułamek, Wiesław Jaguś, Jarosław Hampel i kapitan drużyny Tomasz Gollob. Od początku zawody na torze rybnickiego RKM-u nie układały się po myśli biało-czerwonych, zdecydowanych faworytów tej rywalizacji. Dość powiedzieć, że po 21 wyścigach Polacy mieli 36 punktów w swoim dorobku. Prowadzili Brytyjczycy 42, przed Australijczykami 41, a z tego półfinału do sobotniego finału w Reading awansował tylko zwycięski zespół. Nic więc dziwnego, że w biegu 22, jak już Państwo widzieli, trener Stanisław Chomski posyła do boju Tomasza Golloba jako jokera w miejsce Wiesława Jagusia. Joker to dla tych z Państwa rzadziej oglądających rywalizację o drużynowy Puchar Świata informacja, można zdobyć podwójną liczbę punktów, a więc jeśli za zwycięstwo przyznaje się 3, to zawodnik jadący jako joker może tych punktów zdobyć 6.
Rywale Tomasza Golloba w tym wyścigu to w kasku niebieskim Juha Makela, w kasku czerwonym Anglik Simon Stead i w kasku żółtym Ryan Sullivan. To ostatnia szansa biało-czerwonych na odrobienie straty do rywali. Dobry start Sullivana. Sullivan po zewnętrznej, Tomasz Gollob w kasku białym, ale na drugim miejscu przez moment Simon Stead. Tomasz Gollob teraz szeroko kontratakuje Brytyjczyk, ale jest bez szans z rozpędzonym Tomaszem Gollobem. Tomasz Gollob szeroko, w ślad za Ryanem Sullivanem. Kapitan polskiej reprezentacji musiał po prostu ten wyścig wygrać, by przedłużyć szansę biało-czerwonych na walkę o pierwsze miejsce. Tomasz Gollob szeroko, jeszcze szerzej niż Ryan Sullivan, na prostej przeciwległej do wieżyczki wyprzedza Australijczyka fantastycznym, śmiałym atakiem, po prostu w stylu Tomasza Golloba. Takiego Tomasza Golloba uwielbiają kibice w Polsce i nie tylko, agresywnie, skutecznie jadącego i zwyciężającego. Tomasz Gollob po tych śmiałych atakach, fantastycznej jeździe w biegu 22 wygrywa, zdobywa 3 punkty, a że jedzie jako joker, zdobywa tych punktów 6 i biało-czerwoni spory dystans do rywali odrabiają, bo na drugim miejscu Ryan Sullivan, na trzecim Simon Stead, bez punktu Finn Juha Makela. Finowie, którzy awansowali do półfinału, zupełnie nie liczyli się w rywalizacji z pozostałymi drużynami. Po tym wyścigu Polacy mieli 42 punkty i tylko o punkt przegrywali z Australijczykami i Brytyjczykami. Zobaczmy jeszcze raz na decydujące momenty tego wyścigu. Tutaj szeroko Tomasz Gollob przy krawężniku Sullivan i Stead. Prędkości starczyło na wyprzedzenie.